Poszczególni kandydaci otrzymali: Bożena Ługowska 247 głosów za. Komisja stwierdza, że prezesem Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego została Bożena Ługowska. Na tym protokół zakończony.
Czedë jô bëła nôleżniczką karna sztudérów Pòmòraniô i doszłë do mie słowa jednégò z naszich dialogów, Lecha Bądkòwsczégò, że Pòmòraniô to je pòdchòrążówka Zrzeszeniégò, to dlô mie tak mòcno wëbrzmiałë te słowa, że na przigòdze w Pòmòranii, na ti sztudérsczi chwilë z kaszëbizną mòje żëcé sã ni mòże kùńczëc i ta mòja droga kaszëbskô mùszi sã rozwijac dali. I naturalné bëło to, że jô prawie Zrzeszenié wëbra jakno òrganizacjã swòjégò dalszégò dzejaniégò brzadnégò. Czim je wëbiér dlô mie? Mëszlã, że jô sã długò wahała, zdrząc na brzôd mòjich widzałëch pòprzédców, a terô delegatowie zdecydowelë, żebë to jô bëła jich prowadnikã na tã pòstãpną kadencjã. Ale mëszlã, że tak jak tu jô rzekła òbczas swòjégò krótczégò wëstąpieniô, że sóm przédnik wiele nie znaczi, ale to pòpiarcé. Prakticznie wszëscë delegatowie òddelë na mie głos. To mëszlã, że mając taczé karno lëdzy za sobą, ta robòta pùdze do przódkù. Wëzwania, jaczé mómë, to są te robòtë przënômni, co më wiémë, co nas czekô. To je to, co òstało zaczãté, ale nie dało sã tegò skùńczëc. Midzë jinszima wespółdzejanié z episkòpatã nad mszałã rzimsczim, w tłómaczenim na jãzëk kaszëbsczi, żebë naszi kaszëbsczi ksãża, chtërny nama pòsługùją, chtërny nas wspiérają, chtërny głoszą nama Słowò Bòżé, mielë téż òrądz, żebë òdprawiac mszã w całoscë w jãzëkù kaszëbsczim. Më jesmë terô przërëchtowóny ju baro mòcno do tegò, żebë prosëc episkòpat, żebë sã przëchilił do naszi prosbë i zechcôł wësłac do Watikanu tã prosbã, żebë mszôł rzimsczi mógł zajistniec w jãzëkù kaszëbsczim. Pewnie jinszé bãdą terô wëzwania, jinszé rządë, czedë sã wëbiérô młodszégò przédnika, chtëren jesz je warkòwò ùwiązóny i mùszi téż jakòs tam swòje òbrzészczi warkòwé wëpełnic. Ale téż mëszlã, że zarząd bãdze taczim gremium, chtërno bãdze razem ze mną wëpełniwało to wszëtkò, że ta naszô aktiwnosc mòże wspólnô téż nie mdze mniészô, a nawetka mòże wikszô, tëli że mòże nié wszãdze dotrze przédnik.
Bòżena Ługòwskô kòchô Kaszëbë. Mô szeroką wiédzã ò kaszëbsczim jãzëkù i kaszëbskò-pòmòrsczi kùlturze. Szkólnô kaszëbsczégò jãzëka. Wiceprzédniczka Kaszëbskò-Pòmòrsczégò Zrzeszeniégò. Robi w Radzëznie Jãzëka Kaszëbsczégò. Pòetka. Z Kaszëbama związónô òd dzecka, co ju prezes Jan Wërowińsczi gôdôł. Spòd ji kòrektë wëchôdają ùczbòwniczi do kaszëbsczégò jãzëka, biuletin Radzëznë Kaszëbsczégò Jãzëka czë Naja ùczba w Pòmeranii. To òna ùczi sztudérów i przińdnëch szkólnëch òd kaszëbsczégò w Słëpskù, w Gduńskù. Wëkłôdô na czerënkù kaszëbskô etnofilologiô na Gduńsczim Ùniwersytece. Më, szkólny, mòżemë wzorowac sã na ji ùdbach, znajomòscë, na ji piãkny mòwë.
Z fùnkcją przédnika Kaszëbskò-Pòmòrsczégò Zrzeszeniô pòżegnôł sã pò parłãczno 10 latach Jón Wërowińsczi, jaczi czerowôł òrganizacją bez slédnëch 6 lat, ale téż béł przédnikã w latach 1994–98. Jak gôdô, bëła to wiôlgô przigòda, ale téż cãżkô robòta.
To nie je letkò bëc przédnikã Kaszëbskò-Pòmòrsczégò Zrzeszeniô, bò to nie je takô zwëkłô stawòra. To je cos wiãcy. Bò to sã tak dzeje bez resztë, że tak mògã rzec, na full, nié? Na 100%. Jô jem w Zrzeszenim òd 81. rokù. To béł ten czas Solidarnoscë téż i tedë ten part w Toruniu jô jem téż współtwòrził. Mòja legitimacja mô numer 2200 cos tam, nié? A terô mô 17 tësący, nié? Taczi numer. Tak że téż pòkazëje, jak sã ta stawòra, ta naszô rozrostała, nié? Jak òna je wiôlgô terô. Zrzeszenié je w dobri kòndicji, że to téż do tëch pór to ten zjôzd to pòkazëje, jo, ni mómë tutaj taczi, ta zmiana je płinnô, jo, to je, mëszlã, że tutaj to sã dô ùzdrzec. To téż je taczi, no, òbrôz ti kòndicji naszi òrganizacji, stawòrë. Tak jak rzekła wastnô Bòżena, że mùszimë sã skùpic na tëch Edukacji, edukacji, jeszcze raz edukacji. Téż tak sobie mëszlã, że żebë wszëtcë samòrządowcë ùzdrzelë, co to je kaszëbizna, nié? Co to dlô nich téż znaczi, dlô gminë, dlô lëdzy, że to nie je leno cos, co bëło, no, to cos, co je, co dzysô je, co je wôżné, co téż mòżna téż na dëtczi zamienic, nié? Jô bëm chcôł, żebë to tak szło jak za mòji kadencji, żebë tak, żebë tëch biôtek nie bëło, żebë tëch jiwrów nie bëło, żebë to bëło wszëtkò tak, jak bëło.
Zjôzd Delegatów Kaszëbskò-Pòmòrsczégò Zrzeszeniô to téż leżnosc do tegò, żebë wëapartnic tëch lëdzy, jaczi òddelë òrganizacji swòje serce, a téż całé żëcé. Latos gòdnoscë hònornëch nôleżników dostelë Wanda Lew-Czedrowskô, Brunon Cerocczi a Kazmiérz Òstrowsczi.
Ja sobie nie przypisuję żadnych zasług. Za dużo powiedział prezes Jan Wyrowiński o mojej działalności, ale moją zasługą największą jest to, że trwam przy Zrzeszeniu od chwili jego powstania aż do dnia dzisiejszego. To wielki, wielki zaszczyt dla mnie i bardzo jeszcze raz dziękuję.
Òd wiele lat, tak pò prôwdze, króm robòtë, dodomù, to wszëtczim. Wiedno robòta i dzecë bëłë dlô mie baro wôżné. Pózni dodóm, no i Zrzeszenié. A jô wiedno gôdóm tak, że to, co mie dało Zrzeszenié, tak wiele rozmajitëch przeżëców, to jô nie jem w stanie òdrobic do kùńca mòjégò żëcô. Chòcbë dzysdniowé wëapartnienié. No i mëszlã, że mie serce stanie, że to je niemòżlëwé, że za co jô, co za robòta, jak to bëło wszëtkò sparłãczoné z robòtą. No i z miłotą dlô kaszëbiznë, bò tak mie to przekôzelë, òsoblëwie Feliks Marszôłk Marszałkòwsczi. To béł mój méster. A jak jô sã pózni jesz dowiedza, że òn béł sekretôrã Aleksandra Majkòwsczégò, no to jô wiedza, że jô jem ùtopionô w królewiónkã. No i tak do dzysdnia jô sã czëjã na ti służbie ù królewiónczi. I jem baro bùsznô, że prawie na mie to trafiło, że jô mògã służëc.
Trzeba miec wiôlgą pasjã. Pasjô mòże to brzmi tak zbyt pòpùlarnie, ale cos taczégò w se, że robic cos kòżdi mùszi, ale żebë wëeliminowac swój interes, tylkò swój interes, taczi, co daje satisfakcjã w pewnym środowiskù, żebë dlô kògòs cos robic, nié? Żebë nie wëeliminowac to jô, a miec na ùwôdze më. I tej të so bùdëjesz pewną szerszą jakąs platfòrmã i żëcégò na co dzéń, chtërne mô jaczis wikszi sens. Òprócz ego, to je tak zawsze, jô béł taczi własnie, wiém, z dodomù wëchòwóny. A to je taczi człowiek, co swójégò nosa dali nie widzy. I to mie wiedno razëło i to Zrzeszenié mie akùrat bëło to, co widzã, że tam chëba je jaczis sens.
Òbczas zjôzdu delegatów wiele razy bëła gôdka ò tim, że razã z nową przédniczką w wëszëznach Zrzeszeniô dzeje sã pòkòleniowô zmiana. Wôrt tej zapëtac, co Zrzeszenié mòże dac młodim lëdzóm, a co òni mògą dac Zrzeszeniu.
Przede wszëtczim to, co młodi gôdają, to je to, żebë pò pierszé gadac pò kaszëbskù, nié blós òd swiãta, ale gadac téż z nima. I je to taczi, mëszlã, baro snôżi pòstulat, żebë to nie bëła blós mòwa starków, żebë to bëła naju mòwa. I to, mëszlã, je baro piãkné zdanié, chtërne to pòdsëmòwùje. Pòstãpną rzeczą je to, żebë ta kùltura kaszëbskô nie bëła blós ò se sami, nié blós ò tim, jaczi Kaszëbë są, jaczi Kaszëbi są, ale ò całim swiece, żebë pò kaszëbskù ò swiece gadac i twòrzëc taką òtemkłą kùlturã, no nié blós do se, ale téż bùten. No i westrzód tëch pòstulatów téż mëszlã, że wôżné je to, żebë ten dialog midzë pòkòleniama béł, no, w lepszi kòndicje, bò dzysdniowò je prawie wiedno tak, że młodi nie wiedzą za baro, co do kùńca to Zrzeszenié robi, abò jaczé są mòżlëwòtë w Zrzeszenim, ale téż stôri nie wiedzą, jaczi pòtencjał w młodëch drzemie i jaczi òni baro czãsto na gwôsną rãkã robią bëlné rzeczë, jaką bëlną robòtã robią i jak kreatiwny są.